E, zamówiłam wyprawki. Witajcie, witajcie. Nagrywam pewnie jeden z ostatnich odcinków, który jest związany z szczeniakami, hodowlą, no i ogólnie tymi sprawami. E, no taki sentyment <laughs> trochę mnie bierze, ponieważ no, poświęciliśmy jakby szczeniakom i hodowli bardzo, bardzo dużo czasu i energii i no trudno będzie z tego zrezygnować i jakoś tak przejść obok. No ale cieszymy się z tych wszystkich szczeniaków, które poszły od nas w świat i są szczęśliwe w nowych domach e, z nowymi właścicielami i oni dają im radość, a one właścicielom. Więc e, to jest mega, mega super. No i dzisiaj taki mm, odcinek, który będzie łączony, jakby będę nagrywać parę dni pod rząd, ponieważ e, zamówiłam wyprawki. E, no niestety wyprawki nie przychodzą wszystko jednego dnia, <laughs> więc nie mogę po prostu wszystkiego otworzyć i Wam pokazać, co dostaną szczeniaczki. Oczywiście na końcu zobaczycie e, jakby mm, cały, mm, cały taki komplet, e, który dostaje każdy szczeniaczek, jak idzie do nowego domu. To oczywiście takie coś będzie. No ale też jakby musimy poczekać na teczki, na y, okładki książeczek zdrowia. No więc tego troszeczkę będzie. E, dzisiaj, znaczy tak, właściwie wczoraj, <laughs> tylko oczywiście nie było czasu, e, przyszły e, dwie paczki. Mamy takie dwie fajne paczuszki. E, I zaraz zobaczymy, co w nich jest, bo to już będzie część wyprawek. Więc zaraz będziemy otwierać i oglądać, e, no, jak tutaj to wszystko wygląda i co przyszło, bo ja już się nie mogę doczekać, uwielbiam otwierać paczki, więc mega, mega się cieszę. Więc zabieramy się za robotę. Jak widzicie, sprawy się mają tak, że paczki muszę otwierać u Szymka w pokoju na podłodze, ponieważ Szymuś śpi u nas w sypialni, tam gdzie lubię nagrywać cokolwiek. Przemek ogląda w salonie coś na telewizorze, a niestety na YouTubie nie wolno mieć jakichś podkładów z innych filmików, ponieważ do, do tych filmików też są prawa autorskie. No więc zostało mi takie, no fajne też miejsce na piankach. <laughs> Więc zaczynamy. E, tu już mogę Wam pokazać, ponieważ już widzę, że przyszły obroże i smycze.
Zamówiliśmy oczywiście w trzech kolorach, takich jak e, szczeniaczki miały przy urodzeniu kokardki. I mamy, zamówiliśmy takie fajne mm, obroże, które są z takiego innego materiału niż e, po prostu materiał taki delikatny czy coś taki do szycia, tylko takie obróżki, które po pierwsze, jak się założy, to można z nimi wchodzić do wody, ponieważ nic się z nimi nie dzieje. Druga sprawa, co jest ważne dla szczeniaczków i uważam, że <laughs> przy tych pierwszych spacerach to mega będzie mm, pomocne, że nie dosyć, że mamy taką klamerkę do zapinania i otwierania, ale mamy też blokadę tej klamerki, dlatego że taki szczeniaczek potrafi się wywinąć. Więc mamy trzy piękne obróżki tutaj. No i tak to właśnie wyglądać będą nasze szczeniaczki. I w takich obróżkach pojadą do nowych domów. Uważam, że są super, mega te, te obróżki są. Więc yy, o, tak wyglądają i takie kolory mają. Myślę, że się, myślę, że się domyślacie, która do, dla kogo. Więc to mega fajnie. No i do tego zamówiliśmy proste, naprawdę, e, na razie nie będę rozwijać, bo tutaj się zrobi bałagan. Proste smycze z prostego materiału, ale z nowym przypięciem. Więc jak będę rozwijać już na gotową wyprawkę, to wtedy Wam pokażę, jak się ją skraca, ponieważ nie jest zwykły karabinczyk, tylko takie coś do przesuwania. Ale zamówiłam, ponieważ nie było w tych kolorach smyczy, więc każdy szczeniaczek dostanie po prostu czarną smycz. I myślę, że to mega będzie pasowało do tych trzech obróżek tutaj. No i takie komplety na wyjście od nas dostaną szczeniaczki. Więc tu mamy pierwszą rzecz, a tutaj przyszło coś ciekawszego, myślę, <laughs> dla szczeniaczków, bo tamto to jest dla właścicieli, a tutaj <laughs> to będzie ciekawsze dla szczeniaków, bo jak wiecie, te nasze szczeniaki, chcę się otworzyć jak zwykle, to po pierwsze są głodomory, lubią jeść wszystko i w dużych ilościach, byle tylko w dużych ilościach właśnie było. A po drugie uwielbiają się bawić. O, udało się. I z kolejnego sklepu zamówiliśmy zabawki i miseczki. To wyjąć, na nich odłożyć. I mamy. Tak, każdy szczeniak, oczywiście też starałam się kolory dobrać, jedynie nie było <laughs> zupełnie żółtego, więc taki, ale uważam też bardzo fajny kolor. E, dostaną e, zabawki e, sznurkowate i w trzech ładnych takich kolorach, też możecie zobaczyć sobie. Więc każdy szczeniaczek dostanie na wyprawce taką zabawkę.
No i oczywiście miseczki. Miseczki już trochę większe, żeby też nowi właściciele już mieli. E, tutaj jest e, do wody, do jedzenia. E, według nas, jeżeli ktoś ma jakiś taki stojak fajny, to te miseczki się najlepiej sprawdzają, najłatwiej je domyć, umyć, no i wszystko z nimi zrobić. Więc e, na tą chwilę mamy zabawki, miseczki e, i obroże. Jeszcze nam e, parę rzeczy brakuje, ale te rzeczy jeszcze idą. Więc w tym momencie to będzie wszystko. I mam nadzieję, że w poniedziałek już te rzeczy dojdą, ponieważ szczeniaczki w środę już jadą do nowych domów. Jeszcze cały czas, jeżeli byście byli zainteresowani, to jest wolna dziewczynka jedna, właśnie żółta, więc myślę, że jeżeli ktoś kocha psy, lubi psy i lubi z nimi coś robić, to warto, bo ona jest tutaj. Dobra, w następnym wejściu zobaczymy dalszą część wyprawki i to mówię, tak będzie z paru dni składany materiał. Więc do zobaczenia następnego dnia. Witajcie, witajcie. Dzisiaj troszkę z innego miejsca, ale to z tego powodu, że byliśmy po prostu z Szymusiem na spacerze. No i śpi dalej. Więc nie mogę go zostawić samego na dworzu, a chciałabym już rozpakować dalszą część wyprawki, ponieważ bardzo mnie interesuje, co tam jest. Mam nadzieję, że uda mi się otworzyć <laughs> pudełko bez noża, ale mam klucze, więc może jakoś to pójdzie. Więc otwieramy kolejną część. Tak jak mówiłam, muszę sobie poradzić kluczami. Nie wiem, czy tak łatwo to pójdzie. Mam nadzieję, że się uda to otworzyć. O, coś tam może. Mistrzynią bez noża i bez tych nie jestem, ale może coś tutaj się uda. Więc otwieramy. Szymuś mi się w wózku rusza. Zobaczymy, co tam ciekawego jest w środku. Ale chyba dalej śpi. Udało się chyba. O, a może mniej ważne. Więc tak, udało nam się uzyskać katalog z Pokusy, ponieważ przyszły suplementy i część wyprawki, więc każdy z nowych właścicieli dostanie taki katalog, gdzie ma dokładnie wypisane co, gdzie, jak, do czego, więc mega, mega fajnie, bo nie trzeba tego szukać w internecie, tylko można sobie zajrzeć i wiedzieć, co się chce zamówić. Więc dostaliśmy taki katalog dla każdego z szczeniaczków i poprosiłam, żeby dla nas też taki katalog był, więc mamy cztery.
E, kolejna rzecz to każdy ze szczeniaków dostanie taki gryzak, ucho e, wołowe, e, bez konserwantów, bez niczego, to jest po prostu tylko suszone, więc każdy będzie miał coś takiego. Są cztery. Bo dla Nalusi oczywiście też musiałam zamówić, co się tak nie da, że <laughs> że się zamawiamy tylko dla jednych piesków, a dla drugich nie. Dodatkowo dla Nali zamówiłam też takie tabletki, które uważam, że przy diecie barw są mega, mega pomocne, a w szczególności jak ona teraz będzie po ciąży, żeby odbudować wszystko, to myślę, że będzie bardzo, bardzo dobrze dla niej. Już raz je stosowaliśmy i efekty były bardzo, bardzo zadowalające. E, a Nalusi jeszcze <laughs> zamówiłam takie przysmaki. No, zobaczymy, czy będzie lubić, bo to nie jest takie proste. <laughs> Dodatkowo teraz jeszcze zostałam poproszona, żeby domówić dla jednego ze szczeniaczków taki olej. Jest to olej, który też wspomaga trawienie, na sierść i tak dalej, ale też jest bardzo pomocny przy diecie barw, więc takie coś jeden ze szczeniaczków też dostanie. Nie będę mówiła, który, ale... No i teraz przyszła najfajniejsza rzecz. To jeszcze musimy oczywiście poskładać, ale wyprawka, e, więc e, za chwilę będę składać te pudełeczka. Mamy trzy, a w każdej wyprawce będzie e, coś na brzuch i na rozwój oraz na kości i stawy. Więc każdy ze szczeniaczków pojedzie do domu z taką oto wyprawką i tak uzupełnioną. Oczywiście nowy właściciel będzie mógł wszystko sobie dokupić, dobrać pod siebie. Ale mega, mega się z tego cieszę, że takie rzeczy każdy szczeniak dostanie na początek, żeby wiedzieć co i jak i jak do, do, czego, do czego się zabrać. Więc mega, mega super. Więc ja się zabieram za składanie. Za chwilę zobaczymy, co mi z tego wyjdzie.
Jak widzicie, mistrzynią w składaniu takich pudełek to ja nie jestem, <laughs> więc pewnie Przemek mi to zaraz poprawi i trzeba będzie jeszcze pozostałe dwa złożyć. No ale tak mniej więcej będzie wyglądał zestaw dla szczeniaczka. Więc mega, mega fajnie. Takie pudełeczko z różnymi wkładkami. Super, bardzo się cieszę, że takie coś dostaną szczeniaczki na dobry początek. No i teraz jeszcze została jedna, nie, właściwie dwie rzeczy. Jeszcze teczki i książeczki dla każdego szczeniaka, więc yy, zaraz Wam pokażę teczki i książeczki, jak wyglądają. A no mówię, a resztę już będziemy w komplecie yy, pokazywać, więc yy, za chwilę będziemy tworzyć takie komplety, ponieważ aż trudno uwierzyć, że jutro mija osiem tygodni i szczeniaczki jadą do nowych domów. To widzimy się za chwilę. Jeszcze tylko chciałam dodać, że to nie jest żaden film sponsorowany, tylko po prostu my używamy rzeczy Pokusy i za wszystko, łącznie z wyprawkami, musieliśmy zapłacić sami, żeby nikt nas tam nie posądzał za jakieś współpracę czy coś takiego. Po prostu uważamy, że obecnie na rynku no to są jedne z fajniejszych i lepszych składników, yy, właściwie suplementów do uzupełnienia diety barw i się tego trzymamy. Przejrzałam parę możliwości, parę stron i w różnych miejscach i uważam, że ten pakiet jest najlepszy, dlatego jego polecamy dalej. Ale jakby to nie ma nic wspólnego ze sponsorowaniem czy czymkolwiek. Tak tylko, ponieważ potem mogą być różne dziwne zarzuty. Nie, to nie jest film sponsorowany. Teraz zabieramy się za teczki i będziemy je tutaj rozpakowywać oraz kompletować. Imiona już poznaliście na Instagramie i Facebooku we wtorek. Nie wiem, kiedy ten filmik dokładnie się ukaże. Mam nadzieję, że szybciutko uda mi się go zmontować, ale we wtorek na pewno przed publikacją tego filmiku tutaj pojawi się post, gdzie będą przedstawione imiona i dlaczego te imiona i skąd te imiona. Więc <laughs> myślę, że to szybciutko pójdzie i będziecie już to wiedzieć, ale no takie zestawy teczek z nimi to fajna sprawa. Dlatego odpakowywujemy dalej.
Pomimo tego, że wiatr mi mega, mega przeszkadzał, to udało się rozpakować i teraz możecie zobaczyć, że każdy szczeniaczek dostanie, nie wiem jak to dobrze, żeby skamerować, żeby może więcej cienia, żeby było, to będzie ten. Każdy dostanie taką teczkę, książeczkę z imieniem i to właściwie z całej wyprawki, tak patrząc, to to są najważniejsze rzeczy, najważniejsze dokumenty i tych dwóch rzeczy i tego, co będzie w tych teczkach, co dzisiaj to będę wszystko uzupełniać, to tego trzeba najbardziej pilnować i no i zwracać na to <laughs> uwagę, żeby tego nie pogubić. Więc no takie rzeczy mamy gotowe. Już się nie mogę doczekać, żeby zbierać jakby wszystko z tej wyprawki. Ale powiem Wam, że jest mi mega, mega przykro, że no jutro już mija te osiem tygodni i szczeniaczki pojadą do swoich domów. Tak jak wcześniej też mówiłam, dwa tylko pojadą, bo no niestety suczka miała mieć już nowy dom i wszystko było fajnie, a jednak nie ma, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszamy do kontaktu z nami. A my widzimy się w kolejnym wejściu już pewnie na składaniu całych wyprawek. Witajcie, witajcie. To chyba już ostatnie wejście w sprawie wyprawek dla nas, a szczególnie dla mnie. Ten ostatni wieczór i noc przed pójściem szczeniaków do nowych domów jest bardzo emocjonalny, ale też bardzo, bardzo dużo pracy nas to kosztuje. Dlatego jest właśnie godzina pierwsza w nocy, a ja skończyłam kompletować całe wyprawki, wszystkie dokumenty i wszystkie rzeczy, żeby wszystko się zgadzało i żeby wszystkie szczeniaki dostały takie same. E, więc <laughs> mamy to. Zaraz Wam dokładnie to omówię i pokażę co i jak. E, no i, no i tyle. Może jeszcze na chwilę zajrzymy do szczeniaków ostatni raz, kiedy są wszystkie trzy razem. E, I tam razem śpią u góry. Takie sentymentalne trochę wejście, bo pewnie jedno, jak nie ostatnie, to jedno z ostatnich hodowlanych moich. E, więc teraz najpierw omówmy sobie spokojnie wyprawki. Tutaj, jak widzicie, są gotowe wyprawki dla trzech szczeniaków. Wszystkie są takie same. No, różnią się oczywiście metrykami, imionami, ale tak to wszystkie składają się z tych samych rzeczy w środku.
E, więc może lećmy tak. Jest jedyny rodzynek, więc od chłopaka. W takiej wyprawce znajduje się teczka, oczywiście ze wszystkimi danymi naszymi oraz taka, żeby łatwiej było przetrzymywać wszystkie dokumenty, które są ważne dla psiaka. W środku jest metryka, protokół przeglądu miotu, a jutro też z tych najważniejszych dokumentów włożymy umowę. Więc te rzeczy tutaj będą najważniejsze. Potem oczywiście mamy kopie różnych naszych dokumentów, naszych badań, wskazania jak karmić, co u weterynarza teraz należy zrobić, więc to wszystko znajduje się w tej teczce. Również do tej teczki jutro, jak przyjdą nowi właściciele, włożymy książeczkę zdrowia. Książeczki zdrowia u nas są też z imionami, w tej samej szacie graficznej i tutaj wszystko jest wypisane, więc wypisane jest dla tego szczeniaka, a przy właścicielach wypisujemy ich dane w środku. E, oczywiście, ponieważ z chipem dostaje się też więcej naklejek e, i taki e, plastik, który zakłada się do obroży z kodem Q R, więc e, takie coś każdy ze szczeniaczków też dostanie, żeby mogli na przykład właściciele sobie wkleić e, ten numer e, na przykład do swoich dokumentów czy coś i na przykład na różnych wyjazdach, jakby nie daj Boże piesek się zgubił czy coś się stało, to e, będą mieli to przy sobie. Oczywiście, tak jak pokazywałam Wam wcześniej, każdy z psiaków dostanie w swoim kolorze obróżkę oraz smycz, której jeszcze nie rozwijałam. Więc tutaj widzicie żółta i czerwona. No tymi się różnią, <laughs> też numerami tam w metrykach i imionami oczywiście na teczkach. Wszystkie się różnią. E, więc e, takie coś dostają. To jest pakiet taki podstawowy, co uważam, że na pewno każdy powinien dostać. Teraz dalej idąc, e, to już nie jest pakiet podstawowy, ale uważam, że każdy szczeniaczek zasługuje na coś takiego. To jest tak, to jest kocyk, cokolwiek, w co będziemy mogli wytrzeć e, Nalę, otrzeć może lepiej to zabrzmi Nalę, e, że jak pojedzie nowy szczeniak z tym kocykiem do domu, to dzięki niemu będzie po prostu czuł zapach mamy i będzie mu trochę łatwiej. Nie zawsze, ale czasami się zdarzy, że po prostu szczeniaki przez parę dni potrafią piszczeć z tęsknoty za rodzeństwem, za mamą i tak dalej, więc taki kocyk jest bardzo przydatny. Zawsze prosimy, polecamy, zalecamy, aby takiego kocyka no nie prać przez parę najbliższych tygodni, nic się mu nie stanie, a jakby warto go jakby tutaj mieć w pogotowiu, jakby się coś działo, więc no uważam, że fajnie coś takiego mieć. To nie musi być jakiś super materiał, ponieważ zawsze potem nowi właściciele kupują nowe legowisko, nowe kocyki, nowe posłania, tysiące różnych rzeczy do, do spania. Chociaż w sekrecie Wam <laughs> powiem, że psiaki najbardziej lubią spać przy nas, na kafelkach, na dywanie. <laughs> No ale y, sami wpadliśmy w ten wir, więc jak najbardziej rozumiemy, że nowi właściciele będą chcieli takie rzeczy kupić. Ale taki kocyk na przykład może potem leżeć w samochodzie, no być po prostu dla tego psiaka. Każdy z psiaków dostaje miskę. To już jest taka większa miska, ale teraz są, będą ciepłe dni, więc psiaki potrzebują dużo wody, żeby dużo pić i no, żeby mieć jej pod dostatkiem, bo to jest najważniejsze, pies musi mieć wodę całą dobę, więc dostają takie miseczki, tak jak wcześniej omawialiśmy, to też metalowe. Potem dostają tutaj z pokusy te gryzaki, o których pokazywałam Wam. To jako taka przekąska, to jest tylko suszone bez żadnych konserwa-, konserwato-, konserwantów, więc no to jest takie coś fajnego, myślę, że trochę przyszłościowo, albo żeby trochę stepić zęby, bo mamy na razie ostre kiełki. Tutaj mamy ten katalog, mamy jeszcze taką ulotkę, na przykład ponieważ nasze szczeniaki są na diecie barw i zachęcamy nowych właścicieli, aby też były na diecie szczeniaki, a potem psy na diecie barw. To mamy tutaj ulotkę, gdzie też mięsko przygotowują. Oczywiście każdy ze szczeniaczków wyjeżdża od nas z zabawką. Nie jest to żadna piszcząca zabawka i u nas nie będzie piszczących i nie było piszczących zabawek. Teraz ma trochę szymuś, ale przez to, że Nala nigdy nie dostawała, to ona nie reaguje w ogóle na to, więc to jest w ogóle super. E, takie zabawki są bezpieczne, fajne, nie pobudzają psa i warto je mieć. No i oczywiście tutaj, <laughs> tu już Przemek mi pomógł, bo oczywiście nie mogłam złożyć, jest ta zdrowa paka e, dla szczeniaka z pokusy. Tutaj włożyliśmy już e, te rzeczy, które się zmieściły. Jutro dołożymy do tego no pewnie jeszcze parę rzeczy, żeby właścicielom się łatwiej niosło, <laughs> więc pewnie ucho tutaj wyląduje i tak dalej. No i taka rzecz też tutaj będzie w wyprawce. Więc tu, mówię, każda z wyprawek oprócz koloru obróżki, numeru metryki, imienia, to zawiera wszystko to samo. Yy, więc to tak to przygotowujemy. No widzicie, niestety mamy przygotowaną jedną wyprawkę też, a na razie nie mamy chętnych na tego szczeniaczka, więc jeżeli ktokolwiek jest chętny, to zapraszamy do kontaktu z nami. Bo myślę, że chciałaby już mieć swoich też właścicieli nowych. Smutno, że ona sama jedna zostanie, więc chyba warto, żeby takich właścicieli miała.
No i a czerwona już ma właścicieli i będzie jechała jutro albo w czwartek do nowego domu. Więc tak, tak wyglądają nasze wyprawki i myślę, że super. Każdy dostanie coś fajnego, coś zadowalającego. Ja się bardzo cieszę, że udało nam się skompletować takie fajne rzeczy. E, więc z wyprawek to tyle. Teraz podro-, teraz postaram się jeszcze pójść na chwilę do szczeniaków na ostatnie wieczorne odwiedziny. Już są po jedzonku. No, miały posprzątane, a podejrzewam, że <laughs> tam już pelet znowu wybuchł nam w końcu. Więc idziemy je odwiedzić. Ślady niedowiarków. Jest godzina pierwsza szesnaście dokładnie, <laughs> więc jest po pierwszej. A dla wszystkich, którzy jutro przyjdą, też upiekłam ciasto, którzy przyjadą po szczeniaki. No, żeby nie było, że tak będziemy siedzieć po prostu. Więc y, ja lubię, kiedy jest taka domowa atmosfera, bo chciałabym, żeby moje psiaki trafiły właśnie do takiej domowej, miłej i fajnej atmosfery, więc ciasto też już jest gotowe, a teraz już lecimy do szczeniaków. Idziemy już do góry, zobaczymy, czy zostaniemy je obudzone, czy śpią, bo tego nigdy u nich nie wiadomo. No ale jest dosyć późno, więc jest szansa, że będą spały. Zobaczcie, jak sobie pięknie śpią. O, przebudziły się. Moje kochane kulki. Takie kochane. No zobaczcie, ta żółta, która nie ma jeszcze domu nowego, zleciała do mnie. No i wszystkie teraz się pobudziły. Czerwona to już w ogóle tak chce do ludzi, tak potrzebuje ludzi, że głowa mała. A tamte dwa gagatki takie zaspane trochę siedzą. Tutaj widzicie żółtą i samca. No moje kochane pieski. Ostatni raz widzę was w takim komplecie. Aż mi trudno w to uwierzyć. No dobra, lećcie spać, bo jutro dzień pełen atrakcji. Będziecie miały jutro dosyć przeżyć. Więc dobrej nocy i bardzo, bardzo Was kocham. Dobrej nocy. Dobrej nocy. Pa, pa. I myślę, że tak zakończymy ten wyprawkowy vlog. Pa, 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 pa.